Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszej części konferencji prasowej po meczu 16. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Radomiak Radom Arka Gdynia 0-0. Z nami najpierw jest drugi trener gości, pan Maciej Kędziorek. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Witam Państwa serdecznie. No, co mogę powiedzieć? Troszkę takie mieszane odczucia, bo szanujemy oczywiście ten punkt. Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, z jak mocnym rywalem i na jak trudnym terenie przyjdzie nam grać. Natomiast uważam, że z przebiegu gry zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, stworzyliśmy wiele sytuacji. Kilka razy naprawdę było bardzo, bardzo blisko. Na dobrą sprawę Radomiak poza sytuacją w 90. minucie nie stworzył nic groźnego, także duży szacunek dla zawodników. Pokazaliśmy dobrą dyscyplinę, dobrą organizację gry. Muszę też podkreślić to, że no też swoje zrobiło to, że w czwartek graliśmy mecz z Koroną. Radomiak miał tydzień przerwy, więc na pewno nie byliśmy w sytuacji uprzywilejowanej, ale mimo wszystko udźwignęliśmy ciężar tego meczu i uważam, że zostawiliśmy po sobie bardzo dobre wrażenie, jeśli chodzi o to spotkanie. Szkoda, że nie wygraliśmy. Jedziemy do Gdyni, przeanalizujemy mecz, wyciągniemy wnioski.
Witam wszystkich na drugiej części konferencji prasowej po meczu 16. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Radomiak Radom Arka Gdynia 0-0. Z nami teraz jest szkoleniowiec gospodarzy Dariusz Banasik. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dzień dobry, witam Państwa. No, za nami naprawdę trudne spotkanie z wielu jakby powodów. Przede wszystkim, że no jest już końcówka sezonu, grudzień i te mecze się nakładają i coraz więcej mamy tutaj no, obciążeń zawodników i zmęczenia. No i też oczywiście trzecia rzecz, warunki atmosferyczne. Tak, dzisiaj gra w takich warunkach, przy wietrze, przy grząskim boisku, no na pewno nie służyła temu, żeby oglądać jakiś wspaniały futbol, techniczne akcje, więc było dużo walki, dużo gdzieś determinacji i przede wszystkim tego, natomiast gdzieś tam składnych akcji było zdecydowanie mniej. Natomiast co do przebiegu meczu, no to powiem tak, wydaje mi się, że no dzisiaj ogólnie słabo zagraliśmy ten mecz, trzeba sobie to powiedzieć. Ciężko powiedzieć dlaczego, właśnie ze względu na jakie są przyczyny, natomiast tak patrząc z meczu, to wydaje mi się, że zespół Arki miał zdecydowanie więcej sytuacji i lepsze te sytuacje, chociaż można powiedzieć szczerze, że w końcówce meczu mogliśmy nawet pokłócić się o zwycięstwo, bo któryś z naszych zawodników, chyba Karol Angielski, miał sytuację meczową, można było strzelić i nawet zdobyć 3 punkty. Natomiast wydaje mi się, że patrząc na cały przebieg spotkania, trzeba ten punkt szanować w bardzo trudnych warunkach. No, szczerze powiem, że mało po prostu akcji było, mało było wyróżniających zawodników w naszym zespole i bardzo się nam ciężko grało. Ciekawe tylko dlaczego po prostu gdzieś tam zawodnicy Arki <clears throat> momentami gdzieś się lepiej spisywali na tej trudnej nawierzchni. No ale myślę, że z zawodnikami porozmawiam i będę znał odpowiedź. Natomiast tak jak wcześniej powiedziałem, było to dosyć trudne spotkanie z wymagającym przeciwnikiem w trudnych warunkach i po prostu trzeba się cieszyć po prostu z tego jednego punktu, bo też on jest ciężko wywalczony. Cóż, zostały nam jeszcze dwa mecze. Musimy się teraz na nim skupić, jak najwięcej punktów zdobyć właśnie przed przerwą. No cieszy na pewno to, że zespół nie przegrywa, no ale oczywiście wolałbym, żeby tak jak dzisiaj u nas na boisku był zwycięski, czyli wygrywał, nie tylko remisował, ale no gdzieś tam tych porażek przynajmniej nie mamy, bo gdzieś od 10 meczów jeszcze jesteśmy już z zespołem bez porażki, ale no trzeba po prostu też wygrywać i też walczyć o 3 punkty. Dzisiaj nam się to nie udało, no ale też tak jak mówię, doceniamy klasę rywala, spadkowicza z Ekstraklasy i było to bardzo trudne spotkanie.